W dwa tysiące szesnastym roku rozstaliśmy się z naszą kotką Umą. Po ostatnim roku jej życia, który był dla nas bardzo trudny, bo to był praktycznie rok spędzony w domu bez żadnych wyjazdów. To, to były czasy oczywiście przedpandemiczne. Rok, kiedy rano i wieczorem wciskaliśmy jej leki i tak dalej. Uma cierpiała na kardiomiopatię przerostową. Straszna choroba, no i po prostu jedna z naszych kontrolnych wizyt po, po tej długiej walce o stan jej zdrowia i jakby poprawienie jej komfortu na końcówce jej życia zakończyła się tym, że musieliśmy Umę uśpić. I ja wtedy postanowiłem, że absolutnie <laughs> żadnych zwierzaków. Uma była kotem, którego chciała Magda, i, a finalnie ja chyba bardziej przeżywałem rozstanie z tym, z tym bezczelnym i złośliwym futrzakiem. Natomiast no, czas minął i, i Magda zaczęła coś przebąkiwać o jakimś zwierzaku i tak jak w poprzednim filmiku mówiłem, że, że właśnie miała chytry plan. Zresztą śmiejemy się z tego oboje, ale mia-, miała chytry plan, że chcemy mieć kota, że chce mieć kota. Znaczy nie, chytry plan był, że chciała mieć psa, bo wiedziała, że się na psa nigdy nie zgodzę, więc no skoro, okej, no to skoro pies nie, nie przejdzie, no to, to, to w takim razie weźmy kota. No ale mi coś odbiło, no i zacząłem się interesować tematem psa. E, Nigdy psa e, nie miałem, więc to jest dla mnie nowe zwierzę. Musieliśmy się sporo doszkolić, przeczytać tonę poradników i tak dalej. Zresztą ci, którzy bywają na tym kanale, wiedzą, że jeżeli się czymś zajmuję, to muszę zrobić doktorat z tego. Więc um, zaczęliśmy się doszkalać i ja, i Magda, żeby się przygotować jak najlepiej po prostu na przyjęcie nowego zwierzaka do domu, na przyjęcie psa do domu. Bardzo fajne dokumenty znaleźliśmy, bardzo fajny artykuł w P D F jest do ściągnięcia ze schroniska z, z Palucha, jeśli dobrze pamiętam, z tego warszawskiego schroniska. Też słuchaliśmy podcastu behawiorysty, bardzo fajnego, który się nazywa Czarne Podniebienie. Polecam wszystkim, którzy jeszcze nie mają psa lub mają psa, ale chcą sobie go ogarnąć jeszcze lepiej. I dużo się stamtąd dowiedzieliśmy. Natomiast co do samej adopcji, Wołga z nami, <laughs> bo też imię to jest też ciekawa sprawa, to za chwilę do tego wrócimy. Wołga jest z nami od dwóch miesięcy. Adoptowaliśmy ją dwudziestego drugiego września, jeśli dobrze pamiętam. Sam proces adopcji strasznie nam się wydłużył, ponieważ na początku nie wciągaliśmy w to Ady, bo sami pamiętaliśmy, jak bywa w schronisku i nie chcieliśmy jej jakby wystawiać na Obrazy może nie do końca przyjemne, zwierzęta schorowane często lub w klatkach, lub no, niemiły zapach i tak dalej, i tak dalej. No nie ukrywajmy, w schroniskach nie, to, to nie jest hotel pięciogwiazdkowy, tylko no jest jak jest. Mm, więc, więc na początku, tu może nie będę mówił miasta, w innym mieście, nie w Krakowie, podeszliśmy do, do schroniska, podjechaliśmy właśnie pooglądać psiaki i się okazało, że są bliźniaki, takie mieszańców, labradorów, powiedzieli nam blabladory, i, i że w dobrym momencie, żeby je rozdzielić, bo jeszcze się nie zżyły ze sobą i że to jest bardzo dobra chwila. Więc z Magdą wzięliśmy, dostaliśmy jednego takiego psiaka na spacer, pospacerowaliśmy sobie, pies bardzo fajnie się zachowywał, bardzo fajny, ułożony, nie sprawia jakichś problemów. No pochodziliśmy sobie z nim, pospacerowaliśmy, no okej, no to może to jest ten. No to wracamy do tego schroniska, no i pani nam, inna pani mówi, że no tu jest troszkę problem z tym psem, bo oni nie mogą tych psów wydać, ponieważ te psy mają właściciela. Ku naszemu zaskoczeniu mogą być psy w schronisku, które mają właściciela. Okazuje się, że te psy były w schronisku, ponieważ zostały odebrane właścicielom, bo jak tam pani powiedziała, właściciele um, nie są zaradni życiowo. O. I dlatego te psy wylądowały w schronisku, no ale że właściciele się nie zrzekli tych psów, więc to nie są psy niczyje, więc schronisko nie może im, ich nam wydać, więc musimy poczekać jeszcze, bo tam cała procedura trwa i tak dalej. I prosimy się kontaktować. No i później się kontaktowałem, tydzień później zadzwoniłem, okazało się, że no ta sprawa dalej trwa, że tam, że, że chyba się już będą zrzekać i tak dalej. No to zadzwoniłem za dwa tygodnie, dowiedziałem się, że, że no, że jednak, że, że dobra, że, że, że będzie adopcja możliwa, ale że oni tylko te dwa psy razem mogą oddać, nie mogą pojedynczo, bo one się zżyły ze sobą, to rodzeństwo i, i tak dalej. Więc jak gdyby straciliśmy sporo czasu, kilka tygodni na próbę adopcji w tamtym schronisku, bo myśleliśmy na początku, że właśnie mniejsze schronisko, że będzie mniejszy problem, ale no finalnie okazało się, że sporo czasu tam straciliśmy. Każda osoba mówiła co innego. Po pierwsze, nie powinni nam dać tych psów na spacer, skoro one nie są do adopcji, bo tracimy nasz czas i czas ludzi w schronisku. Po drugie, powiedziano nam, że to jest dobry moment na adopcję jednego z nich, bo się jeszcze nie zżyły. Potem się okazało, że nie, adopcja jest możliwa, ale tylko dwóch, bo się zżyły ze sobą jednak, więc no a my z racji tego, że po pierwsze jesteśmy niedoświadczeni, po drugie chcemy jednego psa, no nagle lądowanie z dwoma psami to jest trochę overkill dla nas. Więc stwierdziliśmy, okej, pogadaliśmy z Magdą, że no dobra, chyba wciągnijmy w ten proces Adę. Wyjaśnimy jej, że słuchaj, są takie miejsca jak schroniska.
Nie są to może najfajniejsze miejsca. Zobaczymy tam mnóstwo zwierząt. To nie jest tak, że bierzemy wszystkie z nich. <laughs> To nie jest tak, że bierzemy pierwsze, które od razu nam wpadnie w oko. Musimy się dowiedzieć, czy te psy nie są chore, czy nie mają jakichś problemów, problemów zdrowotnych poważnych. Musimy się dowiedzieć, no, czy, czy nadają się na przykład do bycia z dzieckiem pięcioletnim w domu, czy, czy nadają się do bycia w mieście, bo niektóre psy na przykład mają lęki, na przykład pochodzą z jakichś wsi, które są cichymi mieścinami i w mieście no, te psy no, wariują, skonfrontowane z ruchem samochodowym na ulicach i, no i z odgłosami miasta. I yy, tak przygotowaliśmy Adę najpierw, no i udaliśmy się do krakowskiego schroniska. Zrobiliśmy sobie listę psiaków, popytaliśmy właśnie o te konkretne już psiaki yy, pracownika schroniska. On nam poopowiadał właśnie, które są ok, które spełniałyby jakoś tam nasze wymagania. No i wróciliśmy do domu i zaczęliśmy trawić mentalnie te wszystkie informacje zdobyte w schronisku. Niestety żaden z tych psów jakoś tak nam nie zatrybił. Zacząłem szukać jeszcze w innych miejscach. Jeszcze podzwoniliśmy po jakichś fundacjach gdzieś, które się mieszczą tu w okolicach Krakowa, z Wieliczki i tak dalej. Popodpytywaliśmy o różne psy, jak, jak można szukać takich psów. Zależało nam na tym, żeby to była suka. Suki są spokojniejsze i, i jakoś tak, nie wiem, wydawały nam się mniejszym overkillem niż branie psa. Znaczy, no tu ciągle mówię, że patrzymy z punktu widzenia początkujących, więc jak gdyby tak stwierdziliśmy, że tak chcemy. No ale się okazało, że, że właśnie ten nasz parametr jest bardzo popularnym parametrem i że no, suki schodzą na pniu po prostu i że bardzo trudno jest, bo, bo no właśnie ludzie kierując się podobnymi kryteriami po prostu no, takie psy biorą w pierwszej kolejności. I potem trafiliśmy na stronę jeszcze adoptuj psiaka kropka p l, która jest bardzo fajnie stworzona, jest bardzo przejrzysta i czytelna i miło się tam przegląda. Psy też są do przeglądnięcia na stronie schroniska krakowskiego. Natomiast no, ta strona troszkę wolniej działa, nie ma tam wszystkich psiaków. Strona adoptuj psiaka kropka p l, z tego co wiem, jest prowadzona przez wolontariuszy. Jest tam bardzo dużo zdjęć, bardzo fajnej jakości, więc można sobie te psy pooglądać. Są też zdjęcia na przykład, co jest dla mnie problemem, że często są zdjęcia samych psów robione i kompletnie nie ma się rozeznania, jak duży jest ten pies. Nie ma skali jakiejś. A tutaj właśnie na Adoptuj Psiaka na przykład są zdjęcia z wolontariuszami, więc można sobie zobaczyć, aha, dobra, ten pies sięga do kolana. Albo o, okej, dobra, to jest jakiś maleńki psiaczek. Albo wow, to jest duży, duża bestia, nie? Którą będę musiał trzymać w lochu pod moim domem, albo w lochu pod moją wioską, gdzie mieszkam, wraz ze smokiem wawelskim. I tam znaleźliśmy właśnie suczkę o imieniu Skinny.
mieszankę, która śmiejemy się, że coś tam jamnik chyba majstrował przy tym, coś chyba labrador albo, albo może seter czy coś, ona ma wyższe trochę nóżki niż, niż, niż jamnik, może to był seter, kurczę, trudno, trudno powiedzieć. Więc e, e, zadzwoniliśmy, bo tam jest podany numer kontaktowy do wolontariuszki. Porozmawialiśmy z wolontariuszką i umówiliśmy się na pierwszy spacer. Gdy adoptuje się psa, który nie jest skomplikowany, w sensie nie jest to pies agresywny, nie jest to jakiś pies z problemami behawioralnymi, nie jest to pies schorowany i tak dalej, i tak dalej, czy jest to powiedzmy najprostszy przypadek, level jeden, czyli dla zielonych takich jak, jak, jak my, to wtedy są dwa spacery, które trzeba odbyć. To są spacery, które można odbyć w dwa różne dni, w odstępie tygodnia, nie wiem, w odstępie dnia, jak, jak tam komu pasuje i jak osoby się dogadują z wolontariuszem, który opiekuje się danym psem. I poszliśmy na ten pierwszy spacer. Spacery mają na celu to, żeby wolontariusz zobaczył, jak my sobie radzimy z psiakiem, ale też żeby zobaczyć, czy, czy jak pies reaguje na nas, czy jest okej, czy nie jest okej, czy my sobie z nim radzimy, czy on nas jakoś tam, powiedzmy, akceptuje. Trudno tu powiedzieć o akceptacji, bo to jest pierwsze spotkanie tego zwierzęcia z nami, więc on, jesteśmy zupełnie obcy sobie, ale po prostu czy nie ma jakiegoś zgrzytu już na początku. I po tych dwóch spacerach mm, wolontariusz wypełnia ankietę na nasz temat, że spacery wypadły ok, że spoko jest kontakt między nami a zwierzęciem, że widać, że jesteśmy w stanie zapewnić temu psu fajne warunki, że, że po prostu no, bierzemy zwierzaka, bo jest to nasza przemyślana decyzja i, i jest to coś, co dłużej nam się trawiło w głowie i to nie jest jakaś taka pod wpływem impulsu decyzja, tylko po prostu wiemy, co robimy. I my też wypełniamy ankietę z naszej strony, taką <laughs> środowiskową to nazwijmy, czyli czy mieszkamy w domu, czy mieszkamy w bloku, jeżeli blok, to które piętro, czy w bloku jest winda, czy pies będzie zostawał sam na przykład, jeżeli tak, to na jak długo, ile spacerów dziennie możemy zapewnić psu, czyli takiego czasu naszego, że, że wychodzimy z psem i poświęcamy to tylko zwierzęciu. Ile jest, czy, czy są dzieci w domu, ile mają lat, czy jakieś inne zwierzęta w domu, czy inne psy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I taką ankietę z naszej strony wypełniamy. Wolontariusz ankietę wypełnia ze swojej strony i składa to do dyrekcji schroniska. I tu już by się wydawało, że sytuacja jest bardzo prosta i już mknie ku końcowi i rozwiązaniu. Natomiast się okazało po drodze, że Skinny jest psiakiem, jest suką, która nie jest wysterylizowana. I akurat jej się włączyła cieczka. Jeżeli nie włączyłaby się jej ta cieczka, to jest możliwość adopcji psiaka, który jest niewysterylizowany, ale to jest tak zwane na oświadczenie, adoptowanie, czyli że my się zobowiązujemy, że w jakimś tam czasie od adopcji zobowiązujemy się, że tego psa wysterylizujemy. Bo schronisko raczej preferuje oddawanie psów już po zabiegu, natomiast są takie przypadki gdzie można wziąć zwierzaka, bo też schronisko nie chce utrudniać adopcji, że można wziąć zwierzaka i go po prostu mieć już w domu, a samemu we własnym zakresie po prostu ten zabieg przeprowadzić u weterynarza. Więc stwierdziliśmy, aha, nie jest wysterylizowana, dobra, to weźmiemy na to oświadczenie i pewnie problemu nie będzie, bo dobrą mieliśmy opinię, fajnie to wszystko wypadło, te spacery, wolontariuszka też była spokojna, więc, więc wszystko wyglądało bardzo obiecująco. Natomiast no, potem włączyła się cieczka, no więc musimy przeczekać to. No i czekaliśmy, czekaliśmy kolejne tam chyba dwa, trzy tygodnie, jakoś tak. No i finalnie już minęła i mogliśmy psiaka odebrać. I koniec końców Skinny, która teraz nazywa się Wołga. Paradoksalnie imię wymyślone przez Adę, a doskonale pasuje do tego psa. Zastanawialiśmy się, jak, jakie imię jej wybrać. I Ada kiedyś była na weselu, gdzie para młoda miała piękne, odrestaurowane, zabytkowe auto, Wołgę. Białą Wołgę mieli. Ada nie wie, co to jest czarna Wołga i nie zna te, tej, tej legendy miejskiej o, o czarnej Wołdze, ale po prostu skojarzyła nazwę samochodu Wołga i jakoś tak wypaliła, że, że Wołga niech się nazywa. A pies jest czarny, więc mamy czarną Wołgę. Więc no tak jak czarny pies, czarny kot, którego się posiada, powiedzmy jest talizmanem, że już nie musimy się bać kotów czarnych, które nam przebiegają drogę, jak jedziemy samochodem, no to czarna Wołga chyba jest takim talizmanem, który ochrania nasze dziecko, <laughs> mam nadzieję, więc tak sobie to tłumaczymy. I czarna Wołga jest z nami od dwóch miesięcy. Powoli się otwiera, bo to też nie jest tak, że pies w takim stanie mentalnym i z takim zachowaniem, jakie prezentuje, gdy go odbieramy ze schroniska, już zostaje. I często jest tak, że ludzie biorą ze schroniska psy i mówią, a to taki spokojny psiak, to ja go wezmę. A często jest tak, że te psy są spokojne, bo są po prostu ekstremalnie zestresowane i nie mogą się odkryć przed nikim, bo muszą ciągle trzymać gardę i ciągle mm, być uważne i pilnować się, więc yy, w związku z tym się nie bawią, są spokojne, tak jak człowiek to postrzega, że są spokojne i tak dalej, bo one są po prostu mega um, skupione i uważne. I potwierdzam to, po dwóch y, miesiącach to dalej ten proces trwa, ale Wołga się otwiera. Na początku w ogóle nie zauważała innych psów, potrafiła przejść koło stada innych psów i w ogóle klapki na oczach i nie ma innych psów. A teraz na przykład y, jej się włączyło i z każdym psiakiem się niemalże bawi. Y, Wołga ma siedem osiem lat, tak nam powiedziano u weterynarza w schronisku, gdy ją odbieraliśmy. Dochodzi już do siebie. Nie była długo na szczęście w schronisku, bo ona w schronisku wylądowała w maju.
I pojawiła się tam z interwencji, zgarnięto ją z jakiejś wioski pod Krakowem, gdzie była na łańcuchu, nawet nie przy budzie, tylko po prostu przy jakiejś takiej wiacie, gdzie ktoś trzymał kombajn i, i tam te psy zachudzone były. Jak Wołga trafiła do schroniska z tej interwencji, to była w ciąży i, i z, z młodymi i, i była wychudzona do, do, do kości, żebra jej było widać, więc powolutku już te żebra jej zanikają, na szczęście. Nie objawia żadnych jakichś, nie, nie widać żadnych symptomów, żeby była bita, więc to jest spoko. Z Adą, no świetnie, po prostu Ada leży na niej, bawi się z nią cały czas gdzieś tam, znaczy bawi. Wołga jeszcze nie zna konceptu zabawy, jeszcze aż tak się nie otworzyła, więc generalnie jak ja jej rzucam piłkę i Wołga, Wołga, piłka, to ona patrzy na mnie jak na idiotę, ale no czekamy, po prostu nie spieszy nam się nigdzie, ten pies jest z nami i, i koniec. I jeżeli ktoś z was um, rozmyśla nad adopcją psiaka ze schroniska, czy, czy może ma psiaka ze schroniska, to może wam ten filmik jakkolwiek, nie wiem, doda garść nowych informacji. Sam jestem jeszcze nowicjuszem w tym temacie, ale może wam doda garść jakichś informacji, e, przybliżę troszkę temat. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jestem mega wdzięczny za tak ciepłe przyjęcie w poprzednim filmiku, który był tydzień temu. No, to jest niesamowite zobaczyć tyle ników ze starych lat, jak to kiedyś bywało na tym YouTubie, więc jest mi niezmiernie przyjemnie. Jeszcze raz dzięki wam wszystkim za takie wsparcie i, i przyjęcie. Mam nadzieję, że ten filmik też wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. <laughs> Haha, bo już sobie przypomniałem, o co mam prosić, więc jeżeli wam się podobają te treści, to zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie ikonkę dzwoneczka, ha, bo to jest coś nowego, o czym nie wiedziałem, co też będzie wam pokazywało powiadomienia od razu, jak coś się u mnie pojawi. I widzimy się, mam nadzieję, niebawem, więc komentujcie i dalej mnie motywujcie, żebym siłą rozpędu nagrał kolejny odcinek, zanim się poblokuję z moimi różnymi dziwnymi rozkminami, zanim się tutaj poblokuję. Więc miłego W S A D Power. Na razie.